Na ten dzień czekają wszyscy mieszkańcy. Tradycyjnie na początku maja w Boryczy stawiany jest Maibaum.
Idea e, Maibaum jest taka, że, że Maibaum daje jak gdyby e, nową motywację, nowe życie. Jeżeli taka, ta, takie drzewko, wiadomo, że drzewka wiosną w maju no, no przede wszystkim rozkwitają, kwitną, no i to mi się wydaje i mieszkańcom daje taką potuchę do, do, do nowego roku, do nowego życia i, i wszystko się tak rozwija pięknie.
Dla naszej wioski jest to ważne wydarzenie, bo co roku się odbywało, tak, nie?
Właśnie, zawsze było.
I zawsze wszyscy, i młodzi strażacy chętnie przychodzili, pomagali i te drzewko stawiamy, nie? I teraz chcemy kontynuować dalej tą tradycję.
Tradycja pochodzi z Bawarii, no z landu z Niemiec. No i po prostu jest to od x lat pielęgnowana tradycja. Każdego roku nie staramy się, jakby nie było, nie? To znowu jest kolejna taka, jakby powiedzieć, okazja, żeby ludzie z wioski się spotkali, żeby po prostu porozmawiali ze sobą o różnych innych tradycjach, no i poświętowali, nie?
Bardzo się cieszę, że, że podtrzymują tą tradycję, która kiedyś została zapoczątkowana i oby tak było dalej, żeby kolejne ten Maibaum stanął znów w Boryczy.
Majowe drzewko w Boryczy to jedno z największych w powiecie strzeleckim, bo mierzy aż dwadzieścia metrów. Nie może na nim zabraknąć kilku elementów.
Trzeba je odmalować, trzeba tablice odświeżyć, bo one są przechowywane przez no, praktycznie cały rok, więc te tablice są odświeżane. Później e, trzeba zweryfikować, czy jakieś nowe firmy nie powstały. W tym roku jest troszeczkę, sam wieniec jest urozmaicony innymi gałęziami. Zweryfikowaliśmy umieszczenie wstążek. Do tej pory one były dookoła e, ta, tego wieńca, a teraz są tylko w środku wstążki, a dookoła natomiast są takie listewki. E, tego jeszcze nigdy nie było, żeby one się nie obwiązywały dookoła tego wieńca, później pod wpływem wiatru. I te listewki symbolizują flagi Polski, Niemiec i Ukrainy i nasze tutaj lokalne, gminne.
Wydarzenie było doskonałą okazją do spotkania, rozmów i integracji. Na wszystkich mieszkańców czekało wiele atrakcji.
No powiem szczerze, że długo wyczekiwaliśmy, żeby już wreszcie te wszystkie obostrzenia zostały y, zniesione. No i jest to naprawdę fantastyczne, ponieważ no, mieszkańcy muszą się ze sobą integrować. W ogóle ludzie muszą się y, ze sobą integrować. Ta więź społeczna jest niezmiernie ważna dla wszystkich kontaktów.
No w dzisiejsze wydarzenie majówki piekłyśmy ciasta. Wszystkie panie z naszej wioski piekły i przynoszą tutaj ciasta. I my teraz porcjujemy, dzielimy, szykujemy kawę i zapraszamy.
Kolejna okazja do spotkania i majowego świętowania już za rok.